Dzień dobry, witam. Witam, witam i o zdrowie pytam. Ja mam na imię Mariusz i razem z Agnieszką, teraz również z Reginą Bukowską, jak również całym naszym zespołem zachęcam Cię do tego, żebyś dołączył do grona naszych subskrybentów. Jeśli szukasz informacji na temat zdrowia, czyli co jeść, jak jeść, po co, żeby uzdrowić swoje ciało, w jaki sposób oczyścić swoje ciało, czyli pomóc mu pozbyć się toksyn, ponieważ jednym z bardzo poważnych powodów niestety naszych chorób, czy śmierci nawet, jest zbyt duża ilość toksyn w naszym organizmie. Zrobiłem ponad 1170 filmów, które możesz zobaczyć na YouTubie, na których opowiadam, w jaki sposób nasze ciało uzdrawia się samo. Jeśli szukasz takich informacji, również zachęcam Cię do tego, żeby do nas dołączyć. Jak również po co ćwiczyć, jak ćwiczyć, dlaczego mielibyśmy ćwiczyć, na co tak naprawdę jest to potrzebne, do czego jest to potrzebne. Również te informacje u nas i filar piąty, czyli dzisiaj piąty filar, który omawiamy co niedzielę, jest to filar nasze zdrowie psychiczne, czyli to, w jaki sposób odbieramy świat, w jaki sposób patrzymy na świat, w taki sposób, jak ja na niego patrzę. Nie musisz się z niczym zgadzać. To jest mój punkt widzenia, to jest moje doświadczenie, to są moje lata pracy, praktyki, zdobywania wiedzy w tej dziedzinie i mam nadzieję, że również dzisiejsze spotkanie Ci się spodoba. Wczoraj wieczorem o 20:30 robiliśmy live'a, na którym opowiadałem Ci o grasicy. Opowiadałem Ci o miłości, o bezwarunkowej miłości. Dzisiaj chcę kontynuować ten temat. Natomiast wczorajszy film zniknął niestety z Facebooka. Na szczęście udało mi się go uratować. Ja go dzisiaj jeszcze raz wrzucę, ale bez muzyki. Będzie bez muzyki, bo być może to był element, który spowodował, że wideo zostało zdjęte. Dlatego dzisiaj będzie sama treść, same soczyste kawałki z tego. Myślę, że około godziny 11 pojawi się to na Facebooku, na naszej grupie ODMŁADZANIE na SUROWO, jak również w grupie W czasach próby. Jeśli chcesz to obejrzeć, jeśli nie oglądałeś lub chcesz komuś pokazać, to zachęcam Cię do tego, żeby tego wideo poszukać. Wow, jest już nas ponad 1300 osób jednocześnie w dwóch miejscach. Niestety nie ma nas na YouTubie w tym momencie, ale mam nadzieję, że uda mi się w jakiś sposób dotrzeć do YouTube'a i wskazać na to, że popełnili błąd, zablokując nasz kanał i usuwając film, który usunęli już wcześniej i mówili, że nie będzie za to żadnej kary. Usunęli go teraz jeszcze raz i niestety narzucili karę 2 tygodnie bana i tak naprawdę jest to ostatnia kara przed zlikwidowaniem kanału. Także będziemy pracować nad tym, żeby zostało to cofnięte. A dzisiaj o miłości. Dzisiaj właśnie o miłości, bezwarunkowej miłości. Pozwól, że włączę nam muzyczkę tutaj w tle. Niech ona nam pięknie tutaj przygrywa. Ściszę ją trochę tylko, żeby nam nie przeszkadzała, po to, żeby nas prowadzić w dobry nastrój.
Pragnę dzisiaj z Tobą porozmawiać na temat bezwarunkowej miłości, na temat tego, kiedy nauczysz się kochać, takim być kochającym naturalnie, to wtedy prawdopodobnie zrozumiesz naturę miłości. Wiele osób myli troszeczkę miłość, kochanie z czymś warunkowym. Wydaje im się, że to musi być dana sytuacja, że to musi być dana osoba, że to musi być dany przedmiot, czy dane zwierzęta, które są w naszym zasięgu, żebyśmy mogli kochać lub być kochani. A co ty na to, żeby popatrzeć na to troszeczkę z innej strony? Tak jak wczoraj wieczorem na naszym spotkaniu zachęcałem cię do tego, żeby poszukać bezwarunkowej miłości. Takiej bezwarunkowej miłości, o której uczyłem się już jako mały chłopiec. Kiedy to przygotowywałem sprawozdanie, taki referat na temat tego, czym różni się miłość matczyna od miłości ojcowskiej. I miłość matczyna jest tą miłością prawdopodobnie bezwarunkową. Chociaż nie wszystkim się to przydarza. Ja jestem tego doświadczeniem. Przydarzyło mi się coś takiego, że prawdopodobnie miłość matczyna, naturalna, również może być troszeczkę wypaczona. Ale powiedzmy o tym, o tych 90% przypadkach kobiet i mężczyzn, w jaki sposób odbieramy czy odbierają miłość. Mama, kiedy urodzi się dziecko, dzięki temu, że nosiła je w łonie, dzięki temu, że potrzebuje o nie zadbać tuż po urodzeniu, wykarmić piersią, jest tą pierwszą postacią, z którym dziecko się spotyka, prawdopodobnie naturalnie ma wprogramowaną bezwarunkową miłość. Dlatego większość mam, większość kobiet po prostu kocha swoje dzieci za to, że po prostu są. I mam nadzieję, że ty jesteś taką mamą, że ty jesteś taką mamą, która po prostu kocha swoje dzieci za to, że są. Natomiast miłość ojcowska jest troszeczkę inna. Między nami jest połączenie, ponieważ oczywiście, kiedy dwoje ludzi się połączy, powstanie dziecko, powstanie miłość i powstanie z tego dziecko. Natomiast my mężczyźni nie nosimy ich w łonie, tych dzieci, nie musimy ich wykarmić piersią, możemy o nie zadbać zaraz po urodzeniu i tak stało się w moim przypadku. Natomiast ta miłość bardzo często jest miłością warunkową. Bardzo często jest tak, że nie ma tego połączenia między ojcami i dziećmi. Jest miłość dlatego, że. Jest miłość, ponieważ. Jest miłość dlatego, że jesteś dobrym uczniem, jest miłość dlatego, że masz dobrą pracę, jest miłość dlatego, że udało się zrealizować te marzenia, których tata nie zrealizował. A ja chcę Ci dzisiaj powiedzieć o takiej bezwarunkowej miłości. O takiej miłości do wszystkiego, do każdego i stania się miłością Takim światłem, taką miłością, która podróżuje przez świat. To jest bardzo trudne. To jest proces. Tak jak wczoraj pragnąłem zaznaczyć wieczorem, to jest nasza podróż. I zgromadząc naprawdę olbrzymią wiedzę w tej dziedzinie przez lata, czytając różnego rodzaju książki, słuchając wielu filozofów, zdałem sobie z tego sprawę, że to może być tak naprawdę jedyny powód naszej drogi tutaj. Odnalezienie tej prawdziwej miłości. Miłości do wszystkiego. Bo widzisz, część ludzi potrafi na przykład kochać swoje pupilki, zwierzątka swoje, swojego kociusia, swoją psinkę, swoją papuszkę, swojego, nie wiem, nawet konika. Są w stanie chodzić, przytulać, głaskać, wyczesywać, zabierać do fryzjera, spać z nimi, jeść razem z nimi. Ale co jeść? Jeść świnkę. Bo piesek jest do kochania, a świnka jest dla steka. A co ty na to, żeby poszukać takiej właściwej, prawdziwej miłości do każdego istnienia? I nie dzielić zwierząt na te do przytulania i na te na steki. Taką miłość udało mi się odnaleźć prawie 9 lat temu. Od tamtej pory kocham wszystkie zwierzęta, niezależnie od tego, czy są do przytulania, czy mogłyby w niewłaściwy sposób trafić na nasz talerz. Ale poszedłem krok dalej. I to całkiem niedawno, może 2, może 3 lata temu, zacząłem też kochać i owady. Zacząłem kochać muchy, zacząłem kochać komary, zacząłem kochać osy. I wiesz, co się wydarzyło? Dostałem miłość z powrotem. Dostałem tą miłość z powrotem od natury, ponieważ stałem się prawdziwą miłością. Nie było u mnie podziału na zwierzęta, które są do kochania i na zwierzęta, które mnie wnerwiają i trzeba je zabić jakąś łapką. Wiele osób też myli miłość z pożądaniem. Wydaje im się, że jeśli kogoś pożądają, że jeśli przygotowują się do tego, żeby pójść na randkę, żeby zrobić przepiękną kolację, żeby zrobić piękne wrażenie i powiedzmy, będąc mężczyzną, powiem to z tej perspektywy, i kobieta zgodzi się, żeby pójść z nami do łóżka, to to jest miłość. To nie ma nic wspólnego z miłością. To jest zwykły sport. To jest sport, to jest pożądanie, to jest coś, co często jest mylone z miłością. Seksualność, pożądanie to nie jest miłość. Seksualność, pożądanie to jest jedna z emocji, która może nam towarzyszyć. Natomiast jest to warunkowe, ponieważ taką seksualność, pożądanie możemy mieć w kierunku danej osoby przez jakiś okres czasu. Naukowcy mówią, że do 6 miesięcy. A co później?
A później mamy związki. Bardzo dużo takich związków złamanych jest w Polsce. Kiedy to żyje się, ponieważ jest związek. Ale tam nie ma żadnej miłości. Tam nie ma żadnego powiązania, które płynie stąd. Tam jest seks jak odgrzewanie kotletów, czyli seks, który odbywa się jak jedzenie, nie wiem, obiadu niedzielnego. O dobra, no chodź. Tam jest po prostu niezrozumienie, tam jest walka, tam jest cały czas starcie. Mam nadzieję, że skorzystasz z dzisiejszego szkolenia Reginy, tak przy okazji, i dołączysz do nas o 16:00, ponieważ Regina przygotowała bardzo ciekawe spotkanie, szkolenie na temat tego, jak zbudować właściwe relacje w naszym domu. Mówiłem o mamie, tacie, mówiłem o zwierzętach, mówiłem o seksualności, pożądaniu, ale pragnę Cię zachęcić do tego, żeby tą miłość odnaleźć jednak w sobie, bez żadnych warunków na zewnątrz. Wiele osób myli też miłość z tym romantyzmem, z tą muzyką, która leci w tle. Nie wiem, czy ją dobrze słychać, może jej w ogóle nie słychać, ale mam nadzieję, że chociaż troszkę ta muzyka w tle leci, ale widzisz, tam są takie serduszka. I wiele osób myli miłość z właśnie takim romantycznym zdarzeniem. Wydaje im się, że miłość to jest takie romantyczne zdarzenie, które się wydarzyło. I całe życie szukają takich romantycznych zdarzeń. To są osoby, które bardzo często zmieniają swoje związki, bo one ciągle szukają tego uniesienia, ciągle szukają nowej osoby, żeby być pokochanym i żeby zacząć kochać. Miłość, o której chcę Ci dzisiaj powiedzieć, to jest miłość, która jest w nas. To jest miłość, którą się stajemy. To jest miłość, która jest niezależnie od czegokolwiek, niezależne od czegoś, niezależne od kogoś, niezależne od żadnych zdarzeń. Miłość, która wypływa z nas. Miłość, która jest nami. Miłość, która będzie tworzyć nowe relacje. Ponieważ ta miłość będzie zauważalna, będziesz ją czuł. Jeśli ktoś będzie osobą, która tryska miłością, będzie przyciągać do siebie ludzi, ponieważ oni będą chcieli być częścią tej miłości. Miłość, która nie jest z niczym połączona, czyli bezwarunkowa. Bardzo często szukamy połączenia, odzwierciedlenia naszej miłości w czymś innym. Ja mówię o tej miłości, która jest, niezależnie od tego, co się dzieje na zewnątrz. Ale nadal to będzie emocja, ponieważ miłość to jest emocja. Miłość to jest tak jak strach, lęk, żal i miłość. Dlatego, czy zgodzisz się ze mną, że skoro istnieje strach, istnieje lęk, istnieje złość, istnieje miłość, To, że masz na to wpływ, w jakim stanie się znajdujesz. Powiedz mi, czy to, że się boisz, czy to, że jesteś zły, czy to, że kochasz, musi zależeć od czegoś z zewnątrz? A co ty na to, żeby zależało to od ciebie? Co ty na to, żebyś stał się osobą, która kontroluje swoje emocje? Co ty na to, żebyś stał się osobą, która decyduje, w jaki sposób się czuje takiego czy innego dnia? I poszukał swojej drogi do tego, żeby tego strachu, lęku, złości było jak najmniej na korzyść miłości. Miłość bezwarunkowa, miłość naturalna, miłość, która płynie z czakry grasicy, z czakry serca, z czakry grasicy. Jest to miłość, do której Cię bardzo mocno zachęcam w tych czasach próby. Będziemy się tego uczyć, będziemy to praktykować, będziemy medytować. Najbliższe tygodnie, miesiące będziemy wzmacniać energię miłości tego świata. Pozostań z nami. Stań się częścią miłości. Zrozumieliśmy już, że Matrix ma swoje zachowania. Po to też zrobiliśmy ponad 50 dni przekazywania Tobie informacji na temat Matrixa. Po to, żebyśmy nie siedli na samym początku naszych spotkań w czasach próby i tylko medytowali. Bo po prostu w pewnym momencie medytując, kochając tak wszystko, ktoś by przyszedł, podniósł nas pod pachy i wsadziłby nas do nyski, żeby nas wywieźć w jakieś miejsce odosobnienia. A my byśmy dalej zasilali miłością. Dlatego bardzo mocno i bardzo ostro przekazywałem Tobie bardzo często informacje na temat Matrixa, po to, żebyś nie ugotował się jak żaba. Żaba, którą włożyć do zimnej wody i podgrzewać na wolnym ogniu, można ją ugotować, ona z tej wody nie wyskoczy. Chciałem Ci pokazać to zjawisko, chciałem Ci pokazać to, żebyś to czuł i wiedział. Ale pragnę Ciebie teraz zabrać w miejsce, które kreuję, które kreujemy wszyscy razem. Jest to miejsce, w którym istnieje tylko miłość. Miłość bezwarunkowa. Miłość do każdej istoty, do każdego człowieka i do każdego zdarzenia, jakie nas w życiu otacza. Mam nadzieję, że skorzystasz z tej propozycji i mam nadzieję, że dołączysz. Za tydzień w sobotę rozpoczynamy wspólne medytacje. Będziemy je kontynuować codziennie. Być może je nagramy i będziemy odtwarzać wszyscy o tej samej porze. Być może to będą medytacje, na których będziemy się spotykać, ale na pewno będzie w tym bardzo, ale to bardzo dużo miłości. Miłości bezwarunkowej, którą właśnie w tym momencie wysyłam do Ciebie, ponieważ bardzo, ale to bardzo Ciebie kocham. Zależy mi na Tobie, zależy mi na Twojej rodzinie, zależy mi na wszystkim, co jest w Twoim życiu. Dlatego jestem tutaj dla Ciebie i będę trwał, jak tylko długo będę mógł. Do końca.
Podziel się z innymi. Niech inni też skorzystają z zaproszenia i dołączą do naszej miłości. Muzykę wkleję pod spodem, około godziny 11 wkleję live'a z wczoraj, jak również dzisiaj. Mnóstwo informacji na naszym kanale. Tak naprawdę zapraszam Ciebie na maraton popołudniowy, który zaczynamy od godziny 16 do 20. Szkolenie na prywatnej grupie z Reginą Bukowską, a o 20:30 spotkanie z Margot. Margot, która podzieli się z nami swoimi spostrzeżeniami z przyszłości, z przeszłości, trochę o Akaszy, trochę o szyszynce, a tak naprawdę dużo przepięknej miłości. Do zobaczenia później. Trzymaj się cieplutko. Cześć!